Proszę. Romeo sobie poszedł. Teraz na górę się wygrzewać. Romeo. Ciulku. No, poszedł z drugiej strony. Idziesz, Basiorek? Na dach? Idź, Kicia. Baribal. No, się robi coraz cieplej. To kotki będą coraz bardziej chodzić na dach. O, jest. Zobaczcie. O, widzicie? Jest Romeo. Romeo! Proszę, widzicie? Chyba zszedł. Gdzie poszedł? A, tutaj siedzi. Sprawdza, lustruje z wszystkich stron. Romeo nie usiedzi w jednym miejscu. On musi chodzić cały czas. Gdzie on teraz poszedł? A teraz tu poszedł. Z tej strony. W las pod. I proszę. Jak nie tu, to tu. Można wybierać. Żyć, nie umierać. Można wybierać. A słońce daje po oczach. Jak, Romeo? W porządku? Kicia? Co? Romeo?
Proszę. No, widok jest na okolice, że hej. No, można oglądać. Ładnie. Jak się zrobi cieplej, to się koty wyciągną na tym i będą spały. Także, kochani, mamy trzy bocianie gniazda. Dwa na bocianówce i trzecie tutaj. Co, Kicia? Julcia, gdzie idziesz? Kiciulka? Ona to tak kwili. Piłka. A to chyba Gacuś. Nigdy nie mogę rozpoznać. Gacuś ma ciemniejsze pasy i poza tym Gacuś się da głaskać. Gacuś, to ty? Kicia? O! Tutaj Baribal się grzeje na słońcu. Basiorek. Kicia. A Julcia idzie za mną. Mila, proszę. Przyszła. O, i już. I fiku miku będzie? Fiku miku będzie? Gdzie, Baribal, idziesz? Gołębie gruchają. Zobaczcie, ile kotów. 1, 2, 3, 4, 5 wokół mnie. O, wokół mnie. Zobaczcie, z każdej strony. I tu. I tu. Zostałem otoczony, poddaję się. A Romeo siedzi na dachu. Na bocianim gniaździe. Gnieździe chyba się mówi. Na bocianim gniazdo, gnieździe. Już analfabetyzm wtórny.
A tam jakiś czarny się załatwia. Kitek. O, to mu nie przeszkadzajmy. Fajnie się robi na dworze. Cieplutko. Jeszcze troszkę się cieplej zrobi. To będę z kotkami chodził na spacer do lasu. Ale zaraz, co ja mówię? O, Zuzia też weszła. Zuzia albo Gacuś. Czort wie. O, i widzicie? Teraz po co są dwa bocianie gniazda? Jeden kotek może być na jednym, a drugi na drugim. No. Jakby było jeszcze trzecie, to i trzeci by się znalazł. No ale starczy. Co za dużo, to niezdrowo. Gdzie ona? Gdzie on mi chodzi? A, siedzi tutaj. I zobaczcie, jaki widok. Jak wezmę całość. O, jak się nasza bocianóweczka prezentuje. Dzięki Wam. Kupiona, sfinansowana przez internautów. Kto by pomyślał. I muszę przyznać, kochani, że to wy żeście namówili mnie do założenia zrzutki, do kupienia bocianówki. Mało tego, nawet pomysł, to ten domek też został wybrany i podsunięty mi przez panią Anię, której za to bardzo dziękuję. To ona wynalazła w internecie. Bo ja widziałem podobny domek, ale miał drzwi podwójne skrzydła. I to mi się nie podobało.
Bo po co mi taki duży szopa garaż? No a pani Ania znalazła z pojedynczymi drzwiami. I to od razu, jak tylko zobaczyłem, to mówię, bierzemy ten. I tak cały czas mnie tak dopingujecie, to, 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 tamto. A ja później tylko te szczególiki tam dorabiam. I proszę, siedzą sobie kotki. No to niech siedzą, niech się grzeją.